Tropikalny raj kojarzący się z białymi, mieniącymi się plażami czy lazurowymi wodami. Założę się, iż jedną z pierwszych destynacji, o której pomyśleliście, to Zanzibar, który jest w ostatnim czasie najpopularniejszą destynacją, w szczególności upodobaną przez turystów z Polski. Wyspa ma do zaoferowania o wiele więcej niż piękne plaże czy błogie zachody słońca. Jest to idealne miejsce na ucieczkę od wszystkiego, ale ma również fascynującą historię i bogatą kulturę. Sprawdzimy dzisiaj, jak wyglądała historia tej wyspy oraz dlaczego Zanzibar jest ostatnio taki popularny. Cofnijmy się w czasie i zacznijmy od początku. Na wyspie udało się odkryć mikrolity, czyli bardzo małe narzędzia krzemienne. Wiele z nich nie przekraczało nawet rozmiarów jednego centymetra i przyjmowały różne kształty, na przykład trójkątów, trapezów czy prostokątów. Najczęściej spotykanym okresem występowania mikrolitów był paleolit, czyli epoka kamienia łupanego. Wniosek jest jeden: Zanzibar był domem dla ludzi od co najmniej dwudziestu tysięcy lat. Wyspa, tak samo jak pobliskie wybrzeże, zostały zasiedlone przez ludność Bantu. Na początku pierwszego tysiąclecia, a mniej więcej od szóstego wieku osiadła tam społeczność rolnicza i rybacka. Najciekawsze okazały się wykopaliska na wyspie Pemba, a dokładniej w Shanga w archipelagu Lamu. Dają one najbardziej wyraźny obraz rozwoju architektonicznego. Wstępnie podaje się, iż domy w okolicach tysiąc pięćdziesiątego roku budowane były z drewna, jednak z czasem były nieustannie przebudowywane przy użyciu bardziej trwałych materiałów i już w trzynastym wieku domy budowano z kamienia i łączono je z mułem. Warto dodać, iż styl architektoniczny tych kamiennych domów nie zawierał elementów ani arabskich, ani perskich, więc powinien być postrzegany jako całkowicie lokalna architektura. Istotną postacią na Zanzibarze był Vasco da Gama, który odwiedził wyspę w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jak można się domyślać, zapoczątkował on europejskie wpływy na wyspie i już sześć lat później stała się ona częścią Imperium Portugalskiego. Jednak zażądał tego kapitan Rui Lorenzo Ravasco Marquez w zamian za pokój. Warto wspomnieć, iż Zanzibar pozostawał własnością Portugalii przez kolejnych dwieście lat. Kontrola ostatecznie przeszła w ręce Imperium Brytyjskiego. Zanzibar w dziewiętnastym wieku był centrum handlu niewolnikami w Afryce Wschodniej. Jednak w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku brytyjski konsul wywarł presję na sułtana Saida, aby zaprzestał handlu niewolnikami. Kolejną ważną datą był tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, kiedy to Zanzibar stał się protektorem Wielkiej Brytanii. Status ten oznaczał, iż nadal pozostawał pod wpływem sułtana Zanzibaru. dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku protektorat został rozwiązany. Na mocy ustawy została zapewniona pełna samorządność na wyspie, dzięki czemu Zanzibar stał się monarchią konstytucyjną.
Jednak nie minął miesiąc i doszło do rewolucji zanzibarskiej, podczas której obalono sułtana Jamasida bin Abdullah i zastąpiono go przez Republikę Ludową Zanzibaru. Jak obecnie wygląda sytuacja polityczna? Zanzibar jako autonomiczna część Tanzanii posiada własny rząd, znany jako Rewolucyjny Rząd Zanzibaru, który składa się z Rady Rewolucyjnej oraz Izby Reprezentantów. Obecnie prezydentem jest Hussein Mwinyi, który sprawuje władzę od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Oprócz prezydenta istotne wpływy mają różne partie polityczne, a najpopularniejsze to Chama Cha Mapinduzi, czyli C C M, oraz Zjednoczony Front Obywatelski, czyli C U F. Przejdźmy teraz do wcześniej wspomnianej architektury i miasta z kamienia, które znalazło się na liście UNESCO. Stone_Town jest przykładem suahilijskiego miasta handlowego. Ten typ miasta rozwinął się z połączenia kilku wpływów – arabskich, europejskich, indyjskich oraz afrykańskich, tworząc tym samym miejską jednostkę kulturową unikalną dla całego regionu. Budynki są zazwyczaj kwadratowe i posiadają od dwóch do trzech kondygnacji. Cechą wspólną jest baraza, czyli ławka kamienna skierowana w stronę ulicy, która służyła jako punkt centralny, wokół którego mieszkańcy zbierali się na pogawędki. Budynki były wykonywane głównie z koralowych skał wapiennych osadzanych w zaprawie wapiennej. Główne budynki pochodzą z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku i obejmują wiele zabytków, takich jak stary fort zabudowany w miejscu, na którym wcześniej stał portugalski kościół. Jednak jedną z najbardziej charakterystycznych cech architektury na Zanzibarze są rzeźbione drewniane drzwi, które były symbolem bogactwa i odwzorowywały status mieszkańców. Warto wspomnieć, iż niektóre z nich posiadają obecnie po kilkaset lat, czy nawet kilkadziesiąt, ale znajdą się także nowe, gdyż przemysł rzeźbiarski nadal istnieje na wyspie. Drzwi są zazwyczaj ozdobione różnymi symbolami. Dla przykładu ryba oznacza nadzieję, natomiast daktyle są symbolem dobrobytu. Zanzibar to przede wszystkim archipelag wysp, a najsłynniejsza to Unguja, położona ponad dwadzieścia pięć kilometrów od wybrzeża w Dar es Salaam. Wyspa słynie głównie z połączenia egzotycznych plaż, wcześniej wspomnianego Stone_Town, plantacji przypraw oraz różnorodnej kultury. Dosyć charakterystycznym punktem są plaże z pudrowo-białym piaskiem otoczonymi turkusowymi, ciepłymi wodami Oceanu Indyjskiego. Jest to idealne miejsce na odpoczynek i odcięcie się od codziennych obowiązków. Nie można także zapominać, iż na Zanzibarze będziemy mieli dostęp do wielu sportów wodnych, a także znajdziemy całą gamę zakwaterowania, więc każdy jest w stanie wybrać coś dla siebie. To wszystko sprawia, że Zanzibar jest idealnym wyborem na wakacje dla wielu osób, a w ostatnim czasie jest jeszcze popularniejszy w szczególności pośród turystów z Polski.
Jednak można się zastanawiać, co odróżnia Zanzibar na tle innych tropikalnych wysp. Przecież każda ma do zaoferowania podobne warunki. Nie do końca. Zanzibar jest mieszanką słońca, plaży, morza, ale także posiada bogatą historię, kulturę i umożliwia wybranie się na wiele wycieczek, czego nie jesteśmy w stanie doświadczyć na większości tropikalnych wysp. Dodatkowo w ciepłych wodach archipelagu możemy spotkać całą gamę zagrożonych wyginięciem gatunków zwierząt. Zanzibar jest także corocznym gospodarzem wielu festiwali, przyciągających ludzi z Afryki Wschodniej oraz turystów z całego świata. Jednak dlaczego Zanzibar jest tak popularny w ostatnich miesiącach? Przede wszystkim, aby udać się w tym momencie na wakacje, nie musimy robić testów na wirusa. Nie obowiązuje tam kwarantanna, no i oczywiście w porównaniu do Polski nie ma tam żadnych obostrzeń. Jest to odwrotne działanie od większości krajów na świecie. Dodając do tego, iż obecnie jest jeden z lepszych okresów do podróżowania na Zanzibar, ze względu na pogodę sprawia to, iż jest to mocno oblegane miejsce turystycznie. Kraje turystyczne w różny sposób podeszły do pandemii. Część krajów jest zamknięta na turystów, niektóre mają ograniczenia w podróżowaniu, potrzebne jest wykonywanie testów czy odbycie kwarantanny. Jednak nieliczni zdecydowali się działać tak jak zawsze. Dlatego jadąc na Zanzibar wracamy teoretycznie do normalności, nie obowiązują nas maseczki, nawet w sklepach możemy chodzić bez, a na dodatek wszystko jest otwarte bez większych ograniczeń. Prezydent wypowiadał się, iż nie neguje on obecności wirusa, jednak nie będzie on zamrażał gospodarki, ponieważ ludzie muszą za coś żyć i zarabiać pieniądze na utrzymanie. Dlatego w szczególności dla Polaków jest to tak popularne miejsce na wakacje. Chyba każdy spotkał się z choć jednym zdjęciem na Instagramie z tego miejsca w ostatnim czasie. Miejscowi bardzo szybko przystosowali się do polskich turystów, dlatego bez znajomości języka jesteśmy w stanie bardzo dobrze dogadywać się nawet po polsku.
And now you've got yourself something funky.